Dobry wieczór. Witam, z tej strony Giszu i dzisiaj pokażę wam poradnik tutaj, jak sobie zmienić skina. No to, żeby zmienić skina, ja mam takiego, to jest taki, można powiedzieć, mój główny skin. Wchodzicie sobie, przytrzymujecie sobie przycisk C na klawiaturze i przejeżdżacie sobie, klikacie model gracza. E, Nie będziecie mieli czegoś takiego, ale za chwilę wyjaśnię. Wybieracie sobie jakieś skina, to są podstawowe, to są jakieś tam pobrane, które ja mam, tu mam jakiegoś tajskiego kucharza, tutaj mam Errora, tutaj ten Slendytubisia, ale no, chodzicie na przykład, wybieracie sobie takiego pana i klikacie sobie i wychodzicie. E, w- m, Później e, klikacie sobie taki przycisk, który jest pod escape'em, tutaj o ten, który się wyświetla teraz na ekranie. E, I klikacie sobie w niego i wpisujecie sobie kill. E, zabijecie się, oczywiście wczytujecie się tutaj, e, no i macie tego skina. E, ale teraz właśnie wyjaśnię wam. O, czekajcie, muszę go przesunąć.
The next day.
Okej, e, więc tak, teraz wam wyjaśnię, jak e, zmieniać skina bez e, zabijania się. W tej chwili na ekranie pokazuje wam się modyfikacja, e, którą potrzebujecie, żeby, którą potrzebujecie, aby zmieniać się bez zabijania w, właśnie w skina. Klikacie sobie, e, no jak pobierzecie tą e, modyfikację, to będziecie mogli już sobie z warsztatu oczywiście, to będziecie mogli sobie się zmieniać skina bez zabijania się. E, macie link oczywiście do tej modyfikacji w opisie, ta- więc jak już ją pobraliście, to klika, przytrzymujecie sobie C model gracza, wybieracie sobie skina, ja sobie wybieram tego skina i klikam Apply Player Model i widzicie w tej chwili, mm, w tym momencie zmieniła wam się właśnie oto skin na tego, którego chcieliście i ja wam dziękuję za oglądanie i w tym odcinku to by było na tyle. Elo.